Witam bardzo serdecznie, ja nazywam się Burial i zapraszam na kolejny odcinek z gameplaya do gry The Evil Within.
Detective Castellanos? Detective Castellanos.
Was that someone else's memories?
You were moaning in your sleep. Have a bad dream? <sighs>
Let go of me! Let go of me!
Kto to tak krzyczy?
Let go of me! Let go of me!
To tutaj.
Please refrain from agitating the others.
Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi.
You don't look well at all.
Nie ma żadnych nowych zapisków. Pobiegnę sobie, zobaczę, czy... Nie pamiętam, czy mam kluczyk. Zaraz się przekonamy. Mam. Nie mam kluczyka. Dobra. No to... O, zamknięte. To naokoło. Idę zobaczyć. Oho.
Memories are vague things indeed. It can be easy at times for memories to be distorted by others. That is why they must be cherished.
Ble. Zobaczmy, czy mogę tutaj coś. 17,5 tysiąca. Może wskaźnik zdrowia sobie podniosę.
Może celność o jeden poziom. Zapałki. I granaty weźmiemy jedno. Dobra. Na resztę zostawię sobie jako rezerwę. Coś dozbieramy. No dobra, to wracamy do naszego koszmaru. Tutaj nie mogę. O, nie mogę. To którędy będę mógł wejść? Coś tu jest do zrobienia w takim razie. A może to ten obraz? O właśnie. Aha. Coś się zmieniło, ale obraz jest nadal ten sam.
You look as if you'd seen a ghost.
O matko. O nie. Ale nie mam kontroli. Aha. Tu widzę beczki i żel. Tutaj na bok. O, kolejny żel.
Wait. I've seen that house somewhere. I've never been here before, but...
Zamknęły się drzwi. Dobra, to zrobimy sobie zwiedzanie naokoło. Nie słychać żadnych trupów, więc mogę pobiegać beczki. Nic nie ma. Tutaj nic. Zanim wejdę, to jeszcze druga strona. O, tu jest jeszcze jakiś zakątek ogrodu. O, o, o. Jeden pocisk, ale 500 żelu. Wszystko? O. Za samą bramą tysiak żelu. O matko. Bym przegapił. Jeszcze amunicja na ławeczce. O, tu jeszcze żel leży. Fajnie. Jesteśmy już na fullu.
Hey! Stop, damn it!
No, dobra.
Now what?
I są za tymi drzwiami. Tam się musimy dostać. To jest żel. Wycinek z gazety Crimson Post. Tragiczna śmierć dziecka i niani w pożarze w Crimson City 11 lutego 2012 roku. Mimo iż straż pożarna z Crimson City przybyła na miejsce bardzo szybko, a strażacy nie ustawali w wysiłkach, szybko rozprzestrzeniający się pożar domu spowodował śmierć małej dziewczynki i jej niani. Do tego tragicznego wydarzenia doszło wczoraj po południu w dzielnicy Park Ridge w Crimson City. Pięcioletnia Lily Castellanos i jej opiekunka, 56-letnia Juanita Flores, nie zdołały uniknąć płomieni i dymu, które szybko objęły dom jednorodzinny. Rodzice Lily, którzy oboje są śledczymi na komendzie policji w Crimson City, natychmiast przybyli na miejsce, ale było już za późno, aby uratować ich córkę z płomieni. Pożar ostatecznie został ugaszony przez strażaków po kilku godzinach, ale dom został całkowicie zniszczony. Przyczyny pożaru są ustalane, ale wstępne oględziny wskazują na zwarcie instalacji elektrycznej. Ciąg dalszy na stronie 8. No, przykra sprawa, czyli córka Castellanosów zginęła w płomieniach. Zobaczmy, co mamy tutaj. Słyszę, jak tam coś chodzi. O, jeszcze dziennik. Notatka z jadalni posiadłości. Wreszcie udało mi się odkryć drogę. Portal do nowego świata. Wszystkie szczegóły były tu przez cały czas. Tuż przed moim nosem. Jak to możliwe, że wcześniej nie udało mi się ich dostrzec? Dokładny proces łamania ludzkiej psychiki, niszczenia jej i przekazania mi władzy jest oczywisty. Gdy już go widzę, jasne jest, co powinienem zrobić i co muszę zrobić. Mogę zdobyć wszystko, czego szukałem, odzyskać wszystko, co utraciłem, ale potrzebuję środków. Jimenez. Ten kretyn wreszcie może się przydać.
No to wróćmy. Jednak zdecydowałem się tutaj przyjść ze względu na te wycinki z gazet. One mogą coś tutaj w każdym rozdziale dokładają jakąś część
I knew it.
Don't you think you should use your cream gel?
fabuły. No proszę. Znaleziono zmasakrowane ciała. Ciała znalezione w okolicy posiadłości wiejskiej. Identyfikacja potrwa kilka tygodni. W okolicy posiadłości Victoriano znaleziono 4 zmasakrowane ciała. Wygląda na to, że przeprowadzono na nich prymitywne operacje medyczne. Zaginął Ruber Victoriano. Ukochany syn bogatej rodziny Victoriano nie był widziany od czasu pożaru w posiadłości rodzinnej. Co tu się dzieje? O kurde, to Ruvik. O kurde, nie, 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 nie. Nie, nie. Jak on się teleportuje. Co jest grane? Nie no, strzelać do niego nie ma sensu. Strzykawa jest... Ale zląkłem się troszeczkę. A trzeba przed nim uciekać. I widać, że tam... O. Słychać. On jeszcze wstanie, myślę. No właśnie. Dobra. Nie chciałem tam podbiegać, bo powinienem go podbiec i podpalić, ale tutaj była ta pułapka. Tego się troszeczkę obawiałem, że nie wyrobię i że mnie wysadzi. Tutaj mam do podniesienia coś było? Butelka.
Dobra, przeładowany. To podpalę. O, kolejna mina. Tutaj duża butla żelu. Laboratorium. Tu jeszcze coś. A, bełt. Nie, to tam chyba. Tutaj chyba nic nie ma.
What do we have here?
O matko, jakiś mózg. Dobra, zobaczmy.
Subject number 58, test 92A, electrode placement in M33, pain region. Ineffective. Anticipate greater results with stimulation of section F7, the consent region of the neocortex. Subject imprint, only partially successful. Individual personality traits linger.
Czyli muszę... To było tak, F7. Zgoda, czyli lewa półkula, dolna część. Gdzieś tutaj? Nie. Wybiłem gwóźdź. Wow. O!
Great. What did I just set in motion?
Is this, what did you call it? Your inner sanctum? A research lab of your own? I am most impressed.
A to jest ten Jimenez i ten zagubiony chłopiec, ten Ruben.
Why are you back? I didn't give you permission.
Come now, we're both men of science. Men of science are dedicated to the pursuit of knowledge. You can show me your experiments. I can show you things.
You wouldn't like them.
You'd think they're gross.
In science, one must do any number of things a layperson may find disgusting. I've done many things others would consider distasteful.
You think I'm some kind of a monster.
You concern yourself so much with your appearance, but that mind of yours, that's all that matters.
A to jest ten zaginiony chłopiec.
That's Marcelo. Is that Ruvik with him?
Ruvik, Ruben. Ruben Victoriano. No pasuje, pasuje, tak? Czyli Ruvik jako skrót od imienia i nazwiska to by było. Czyli Jimenez z nim współpracował, a jak w momencie, kiedy on był jeszcze dzieckiem tak naprawdę nad tymi eksperymentami. Wow, ale się zachlastałem. Wypadł na mnie jak wściekły. A, czyli to, co zrobiłem, to tutaj uruchomiło, znaczy coś wtłoczyło ten jakiś płyn do tej maszynerii.
That looks like the same red liquid.
No dobra. No dobra, to co dalej? Teraz prawa strona. O kurde. Znowu za mną idzie. O nie, znowu się teleportował po schodach. Ach. Tam jeszcze na górze są schody. Dobra, najpierw nasze drzwi. Aż się zmęczyłem. To idziemy dalej tutaj, gdzie skończyliśmy. Tutaj o, jest coś do podniesienia. Zapałki, dobrze, bo ostatnio korzystałem troszeczkę, a mało się tych zapałek teraz znajduje. Tutaj nie ma w tych komodach nic. Żadnych szuflad.
O, słyszę. Kurde. Miałem nadzieję, że uda się zaskradać i... Ale się nie udało. Cicho. Amunicja do snajperki. Coś tu jeszcze jest oprócz tego. O, jeszcze żel. O, ładnie, ładnie. Nie, nic tu nie ma do rozwałki. Tu można się... O, tu jeszcze. O. Ten śmiech trochę złowrogi. Wow. Ten śmiech mnie tutaj martwił. Kolejny granat. O, jest dziennik. Notatka z pokoju muzycznego posiadłości. Dwa światy odgrodzone poszarpaną otchłanią. Powyżej widzowie bez twarzy drwią z tragedii. Poniżej bezbronne ofiary tracą wszystko. Aha. Jakiś safe, tak?
I co? I to wszystko tutaj? To jeszcze góra w takim razie. O, kolejna strzykawa, której nie mogę podnieść. Dobra, to wrac. To? Nie. Wraca mi na górę. Tu może? Zaczniemy. O, i to jest ten sam obraz. Stare pokrętło sejfu, widnieją na nim cyfry od 0 do 9. Jakiś obraz przedarty na pół. I ten obraz teraz kompletny, wtedy to była ta twarza tego Rubena właśnie. O kurde. Nie, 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 on tutaj jest. Ja mam go jakoś ominąć? Nie, teraz z tej strony idzie. O nie, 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 zmęczyłem się. Nie, no on się zatrzymał. Idź już. O Jezus, dobrze, że to minęło. Dobrze, to jest tylko na czas, bo ta stamina tutaj to jest powalone trochę. Dobra, wracajmy tutaj. Bo tutaj jeszcze wszystkiego nie zebrałem. Żel. A mówiąc o obrazie, to był właśnie ten Ruben, była ta jego twarz, te robaki wychodziła. Teraz pozostałe twarze są poprzedzierane. Rodzice i co? I siostra jego? Dobra, tu nic więcej nie ma. Pozostałe drzwi po jednej i po drugiej stronie. W tym miejscu przerwiemy naszą rozgrywkę w 9. rozdziale gry The Evil Within. Jeśli Wam się spodobało, zachęcam do dania łapki w górę i zostawienia subika. Tymczasem żegna się z Wami Burial i zapraszam na kolejny odcinek z tego rozdziału, który ukaże się już wkrótce. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!